Chciałbym zaprezentować działanie immobilizera na przykładzie B M W X cztery z dodatkiem syrenki.
sto piętnaście.
Po uruchomieniu zapłonu i nie wpisaniu kodu PIN ani nie połączeniu się
jeden siedem C D T I sto dziesięć Bogaty wyposażenie
z pilotem, po pięciu sekundach zaczyna nam syrenka alarmować nieautoryzowane odpalenie.
numer kontaktowy dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset dwadzieścia osiem
Po uruchomieniu pojazd gaśnie.
dziewięćdziesiąt siedem sześćset dziewięćdziesiąt.
Aby odblokować pojazd, wpisujemy kod PIN z przycisków.
Bingo i siewny poszalistny siedemdziesiąt złotych za jedną tonę. Okolice Mroczy, telefon sześćset pięć czterysta dziewiętnaście sto dwanaście, sześćset pięć czterysta dziewiętnaście sto dwanaście.
Samochód zasygnalizował odpalenie oraz normalnie się uruchamia.
Butelki, skrzynki po piwie, pierzykacze i gęsie. Numer sześćset dziewięćdziesiąt jeden pięćset osiemdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt jeden sześć dziewięć jeden pięć osiem dziewięć.
Jest także możliwość odblokowania pojazdu posiadając przy sobie brelok. Brelok w tej chwili mamy włączony i pojazd uruchamia się normalnie.